Tutaj, ale tutaj tanie.
Za granicą.
Może pan by chciał
Na peron jedziecie?
Ja nie wspieram.
Patrzą mnie.
Niezapomniana przygoda dla każdego codziennie od 10. Tylko tutaj znajdziesz się tak blisko światowych gwiazd. To jedyne takie miejsce na mapie Polski, które przyciąga zarówno młodych,
Kogo?
Uwaga! Przed Władysławowem powstał nietypowy rodzinny park rozrywki. Labirynt z kukurydzy na ogromnym polu. Przeżyj przygodę, jakiej jeszcze nie znałeś. Zapraszamy dorosłych i dzieci do świetnej zabawy codziennie od 9 do 21. Może ci się udać, a możesz się zgubić. Na pewno będziesz się świetnie bawić. Zapraszamy do Swarzewa koło Władysławowa. Czeka ogromny labirynt w polu kukurydzy, monster trucki i inne atrakcje. Czynne codziennie od 9 do 20.